Witam Państwa serdecznie. Jako prezydent dorocznej konferencji RhinoForum chciałbym Państwa zaprosić do udziału w tegorocznym RhinoForum 2015. To jest logo tej konferencji. Dokonuje pierwszej odsłony. Projekt został zrobiony przez pana Rafała Orpińskiego i nawiązuje do Odysei Rynologicznej, którą organizujemy od 2003 roku. W 2003 roku po raz pierwszy odbyła się w Polsce duża międzynarodowa konferencja. Jej popularność była tak duża, że postanowiliśmy co roku zapraszać ze świata rynologów, aby wymieniać się doświadczeniem i uczyć się od niektórych z nich. Tegoroczne forum rynologiczne jest niezwykle wielowątkowe. Kontynuujemy cykl wykładów z hasła Giganci Rynologii, które w zeszłym roku miało bardzo duże powodzenie. W tym roku poprowadzą zajęcia profesor Simen, profesor Brinner i współpracujący z nim koledzy. Jest to tyle ciekawy blok zajęć, że profesor Simen prowadzi zajęcia niezwykle interaktywnie. Nie są to wykłady i nauczanie, ale jest to rozmowa z salą. Czasami wręcz kłopotliwa, albowiem na trudne przypadki nie zawsze ma się odpowiedź. Dla tych, którzy się interesują chirurgią endoskopową zatok, podstawy czaszki, jest to niewątpliwie wielka szansa i może być to niezwykle wielka uczta o tym, co można robić przy użyciu endoskopu. Drugim dużym blokiem są rozmaitości rynologiczne. Jest to blok wykładów przeznaczony dla kolegów, którzy się nie zajmują leczeniem chirurgicznym, a więc dla wszystkich kolegów pracujących w przychodniach, którzy pracują, zajmują się terapią zachowawczą i pozwolą Państwo, że tylko zapowiem, że w ramach tych bloków mamy sesje zorganizowane przez pana profesora Marka Klusa ze swoim zespołem. Dla stałych bywalców jest to nazwisko, którego nie trzeba przypominać. Następnie pan profesor Paweł Stręk zorganizuje sesję Spływanie wydzieliny po tylnej ścianie gardła, przekleństwo laryngologa. Każdy z Państwa zna ten problem i wie, jak jesteśmy bezradni, a jak on jest dokuczliwy dla pacjenta. Oprócz tego pani profesor Waleria Hryniewicz poprowadzi sesję z zakresu współczesnej mikrobiologii. Następnie profesor Emeryk i zaproszeni przez niego goście powiedzą nam, co nowego się dzieje w ostatnich latach w alergologii. I pan profesor Maciej Misiołek poprowadzi sesję na temat brodawczaków odwróconych w obrębie jam nosa. Kolejny blok to jest rynologia dziecięca prowadzona przez panią profesor Hasman Poznańską. Tutaj program przewiduje 4 godziny bardzo specyficznych, bardzo celowanych wykładów. Wśród wykładowców trzeba wspomnieć, że będzie profesor Iwo Ślepak z Czechosłowacji, profesor Filip Eloy z Belgii i znakomici koledzy laryngolodzy dziecięcy. Tradycją się stało, że drugiego dnia konferencji jest śniadanie z gigantami. Niepowtarzalna szansa, kiedy w małych grupach odbywają się spotkania na konkretny temat z naszymi dostojnymi gośćmi. Zasadniczo drugi dzień konferencji, niezależnie od RhinoForum, jest przeznaczony na seminarium Bezdechy i chrapanie dla laryngologów. Jesteśmy kliniką, która pierwsza w Polsce uruchomiła taki blok seminariów. To będzie to już czwarte seminarium. I tak jak poprzednio, tak w tym roku mamy niezwykłych wykładowców. Wśród nich profesora Christiana Mio ze Stanów Zjednoczonych, wielki autorytet, profesora Frederica Chabolet z Francji oraz znanego nam już profesora Karla Hermana, który 2 lata temu w sposób znakomity dzielił się swoją wiedzą. Ciekawostką jest, że w czasie tegorocznego forum również będą warsztaty prowadzone przez profesora Elgindy. Jest to szef jednej z klinik w Egipcie, który odbył edukację w najlepszych ośrodkach niemieckich i zgodził się tutaj również przyjechać i poprowadzić zajęcia praktyczne. Do nas, rynologów, należy również chirurgia nosa, chirurgia estetyczna nosa. Specjalnie nie używam pojęcia chirurgia plastyczna, albowiem to może wiązać się z pewnymi niebezpieczeństwami prawnymi. Niemniej od lat gościliśmy najlepszych w świecie chirurgów nosa i w tym roku również będą prowadzone niezależne warsztaty Rhinoplasty Masterclass, w których wezmą udział 3 osoby.
Tymi osobami jest pan doktor Peter Logus, który już kiedyś u nas gościł, autor podręcznika wydanego na temat chirurgii nosa. Będzie doktor Tuszyńska moderatorem też oraz dołączy do tego grona profesor Tielman Keck, który gościł u nas w zeszłym roku, a o którym trzeba powiedzieć, że jest wychowankiem profesora Rettingera, jednego z największych autorytetów w chirurgii nosa. Myślę, że dla wielu z Państwa będzie to duża szansa usłyszeć jeszcze raz, jak korygować chirurgicznie kształt nosa. Tak jak Państwo widzą, tegoroczny forum jest naprawdę bardzo urozmaicony i myślę, że każdy z Państwa znajdzie dla siebie coś interesującego. Bardzo serdecznie zapraszam. Dziękuję.